Na swoim Twitterze ostatnio napisałeś, że występ w Spodku to spełnienie marzeń. Czy to dlatego, że impreza jest prestiżowa, czy dlatego, że to polska publiczność?
Oczywiście chodzi tutaj o polską publiczność. Na samych prestiżowych impreza, imprezach miałem już e, jakieś tam przyjemności, na przykład e, graliśmy też w Nowym Jorku, w Chicago, w San Francisco, ale polska publiczność nic z tego nie pobije. Było naprawdę wspaniale.
Jakie to uczucie być najlepszym graczem League of Legends w Polsce?
Szczerze mówiąc, jest dużo utalentowanych graczy, którzy nie zawsze potrafią użyć swojego talentu, czasami są zbyt emocjonalni. Dużo polskich drużyn nie udaje się dostać do profesjonalnej ligi właśnie przez to, że za szybko się wyłamują. Teraz mamy drużynę Team Kinguin, która wydaje mi się powinna mieć jakieś tam szanse, chociaż nie wyglądają aż tak silnie. W Challenger Series wydaje mi się, że mogą mieć większe szanse już offline, grając tutaj na troszeczkę lepsze drużyny z L C S-a. Jeśli jednak chodzi o mnie, jestem bardzo szczęśliwy z tego, że dobrze gram i staram się jak mogę, tak? Z, jakby doszedłem tutaj ciężką pracą, więc y, udało się. <laughs>
Chciałam zapytać o twoje metody treningowe, ponieważ ostatnio w wywiadzie dla Gamezilli powiedziałeś, że dzień zaczynacie od treningu siłowego. Co wam daje taki trening i czy to tak powszechna technika stosowana wśród profesjonalnych graczy, czy to może jest jakaś nowość prowadzona przez, przez was?
Chodzi tutaj głównie o to, żeby rano się obudzić, tak? Nikt nie powinien wstać o dziesiątej rano, jeść śniadania i siedzieć przed komputerem przez dwanaście czternaście godzin ciągle grając. To jest niezdrowe, poza tym trzeba też patrzeć jakoś na przyszłość. Nie zawsze będziesz progamerem, tak? Więc dbanie o ciało pomaga. Do tego um, można rozładować troszeczkę emocje, można się obudzić. Nie każdy oczywiście korzysta tutaj z treningu siłowego. Niektórzy biegają, niektórzy podnoszą ciężary. Chodzimy po prostu na siłownię, tak? Wszystko zależy od nich, ale chodzi tutaj bardziej o sam fakt, że czujesz się dużo lepiej po tym, tak? Po miesiącu, po dwóch miesiącach twoje samopoczucie też wzrasta, wyglądasz lepiej, podczas gdy poświęcasz na to może godzinę, półtora godziny dziennie, um, co nie wpływa na twój trening w LoL'a.
Mówiłeś o bardzo dużych i ważnych w świecie gamingu i w świecie League of Legends oczywiście wydarzeniach, w których brałeś udział. To muszę zapytać o porównanie i pod względem organizacyjnym, i pod względem atmosfery. Jak wypada katowicki Spodek?
Na tą chwilę, jeśli chodzi o organizację, mieliśmy kilka problemów na scenie przez internet. Nie mam zielonego pojęcia, czym były one spowodowane, ale prócz tego, jak na razie jest to świetna impreza, nie mieliśmy praktycznie nic poza tym, więc było super. Jeśli chodzi jednak o, o publiczność, to jest najlepsza publiczność, przed jaką ja kiedykolwiek grałem, więc naprawdę to jest niewiarygodne. <laughs>
No właśnie miałam zapytać, czy polska publiczność dokłada trochę stresu, dlatego że no jesteś na tapecie, no jesteś, ewidentnie wszyscy ci kibicują i przyszli na pewno w jakiejś części dla ciebie. Czy to jest stresujące i czy ten stres motywuje, czy jest po prostu absolutną radością, że można przed swoją publicznością pokazać umiejętności, których jesteś pewien, co już zresztą potwierdziłeś przed chwilą.
Wydaje mi się, że dokłada to troszeczkę stresu oczywiście, ale nie tylko mi, ale całej drużynie, tak? Zazwyczaj jeśli e, polska publiczność kibicuje też naszej drużynie, nie tylko mi, więc każdy z nas w pierwszej grze był troszeczkę podekscytowany faktem, że grałem przed tak ogromną publicznością, która nam kibicuje, przez co nasze decyzje nie zawsze były optymalne. Potykaliśmy się w grze, płaciliśmy za to srogo. Później jednak w drugiej, trzeciej grze, gdy pogadaliśmy trochę z trenerem, uspokoiliśmy się, wiedzieliśmy, że jesteśmy lepsi niż przeciwnicy, musimy tylko uspokoić swoją grę. Udało nam się opanować, graliśmy swoją grę, udało nam się wygrać, udało nam się zamknąć dwie gierki. Mm, tak, chcę się zdecydowanie pokazać troszeczkę, ale jak najlepiej się pokazać? Prawdopodobnie po prostu wygrać cały turniej. A czy ja tutaj będę robił playsy sam, czy po prostu wygram razem z drużyną drużynowo, to już nie ma większego znaczenia. Oczywiście lepiej jest grać drużynowo, o czym mieliśmy już rozmowę przez właśnie całą polską publiczność tutaj z drużyną, więc jest, jest, jest okej. <laughs>
Mówiłeś o tym, że trener w międzyczasie uspokajał was i motywował do tego, żeby wrócić do gry, z jakiej jesteście znani. Czy trener ma jakieś specjalne techniki motywujące?
Tak, zazwyczaj po prostu um, grozi nam e, pięścią albo um, jest po prostu bardzo brutalny, ale zdarza się też, że tylko rozmawia i um, stara nam się przypomnieć o tym, że jest okej, nic się nie stało, nadal możemy wygrać, przegraliśmy tylko jedną grę, to nie ma znaczenia, to jest B O trzy, nie B O jeden, więc wróćmy na tą scenę, grajmy spokojnie, grajmy razem, a wchodźmy razem jakby do teamfightów, tak, żeby wszyscy byli na tej samej stronie, tak? Każda osoba, żeby wykonywała dokładnie to samo w grze. W czym mieliśmy niestety ten problem w pierwszej grze, gdzie często mieliśmy trzy cztery kole, później jednak w drugiej, trzeciej grze, gdy ludzie się uspokoili, gdy mogliśmy, jedna, dwie osoby mówiły i każdy tak naprawdę um, tutaj biegł jak piesek, tak, za, za kolami, było dużo lepiej.
Dzięki wielkie za, za wywiad i powodzenia jutro.
Dziękuję bardzo.